Witam się z Wami w kolejnym filmie z, te, z serii próbowania różnych nowości i dzisiaj będę dla Was otwierać i próbować i oceniać, jak to będzie smakować taką nowość. Filety z makreli w sosie musztardowym z chrzanem. Ja sobie ukroiłam pół małej cebulki, bo ja lubię taką rybkę z cebulką, ale sobie później dodam tą cebulkę już jak spróbuję dla Was. Nigdy nie jadłam w sosie musztardowym, albo w oleju, albo w pomidorkach, filety z makreli lub inne rybki. Otworzymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Co oni tutaj nam z firmy Graal mamy napisali. Możecie sobie tutaj zapauzować, jak chcecie, i zobaczyć skład. Myślę, że jest ok. Dobra, to ja otwieram i zaraz do Was wracam. Po otwarciu puszki ukazuje Wam się taki widok. Widać rybkę, widać tutaj ten sos musztardowy. Zaraz wyciągnę na talerzyk i spróbujemy. Więc tak, jeżeli chodzi o wizualny wygląd, no to tak wiecie, średnio to wygląda. Jak to będzie smakować? No to się okaże. Trzeba spróbować razem z tym sosem rybki. Rybka na pewno będzie pyszna, tylko nie wiadomo, jak ten sos będzie smakował. Zaraz Wam powiem. Pikantne nie jest, jakby było ten sos chrzanowy wyczuwalny. Bardziej jest wyczuwalna tylko ta musztarda. Hmm. Takie musztardowe. Ciekawe, jak będzie z cebulką. No dobra, teraz spróbujmy z cebulką. Może z cebulką to lepiej będzie smakowało. Taki trochę inny, dziwny smak, można powiedzieć. Hmm, taka. Bym powiedziała takie se. Takie se. Mój mąż właśnie zjadł też jedną i mówi, że takie sobie. Ale rzeczywiście jest takie, takie sobie, a. Da się zjeść? Normalna, można powiedzieć, musztarda. Jednego tutaj chrzanu nie wyczuwam. Bardziej bym powiedziała, że w sosie musztardowym niż musztardowo-chrzanowym.
Ale każdy ma inny smak. Ale jak dla mnie, to ja bym to kupiła drugi raz. Raczej nie. Raczej tego nie kupię drugi raz. Bardziej mnie przekonuje ryba w oleju lub w pomidorach. Taki trochę dziwny, specyficzny smak. Ale jak wy jesteście ciekawi, zawsze możecie sobie jedną konserwę taką kupić i, i spróbować. Gdzie my tu mamy to opakowanie? Makrela w sosie musztardowym z chrzanem. Ja oczywiście zjem, ale jak ode mnie to, tak jak to się mówi, pięć na dziesięć. <laughs> Można powiedzieć takie. Nie jest to jakieś takie niezjadliwe, ale jakieś tam rewelacyjne też nie jest. Także tak to wygląda. Taka nowość. Jakby ktoś był ciekawy, jak to wygląda, jak to smakuje, to już będzie wiedział. A ja się żegnam, pa pa.